Odkrywanie i promowanie talentów, rozwój osobowości i technik uczenia się, pogłębianie wiary. To wszystko w ośrodku akademickim Rejs w Szczecinie. Dziś uroczyście otwarto jego nową siedzibę.
Ośrodek Akademicki Rejs to taki swoisty dom kultury, który ma na celu wszechstronne kształtowanie człowieka. Duchowe, fizyczne, intelektualne, nastawione na pomoc innym ludziom.
Warto było zaryzykować, chociaż to nie było łatwe, ale tylko trudne decyzje są w stanie wielkie dzieła i trwałe dzieła inicjować.
Rejs to miejsce, gdzie dzieci i młodzież mają przygotowywać się do wyzwań współczesnego świata. Dzięki różnorodnym programom mają odkrywać swoje indywidualne zdolności. Placówka prowadzona jest przez Pomorskie Stowarzyszenie Promocji Nauki. Duszpasterstwem zajmuje się Opus Dei. Chłopcy i młodzi mężczyźni, bo to do nich skierowana jest oferta placówki, mogą rozwijać swoje zdolności pod okiem ekspertów na specjalnych warsztatach. Zajęcia w ośrodku prowadzą między innymi wykładowcy i studenci szczecińskich uczelni. Rejs to również mały dom akademicki.